Dzień dobry kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać, jak przyrządzić coś bardzo, bardzo pysznego w bardzo krótkim czasie z takiego gotowego ciasta na bułeczki. Ja moje ciasto kupiłam w niemieckim Aldi, ale muszę Wam powiedzieć, że już widziałam nawet w polskim Lidlu takie ciasto i przypuszczam, że w innych polskich supermarketach również można coś takiego kupić. Dlatego dzisiaj właśnie pokażę Wam mój taki ulubiony ostatnimi czasy przepis na to ciasto. O, otwieramy paczkę, ona od razu tak fajnie nam tutaj strzela. Wyciągamy to ciasto z puszki na blaszkę, na papier do pieczenia. Ja mam tutaj 6 takich kawałeczków. To już są takie jakby przygotowane bułeczki, które wystarczy tylko upiec, ale my robimy z tych bułeczek takie placuszki i tutaj kładziemy tak sobie na blaszkę. O, tak to powinno mniej więcej wyglądać. Bierzemy ketchup. Na każdy placuszek dajemy tak łyżeczkę. Powinno wystarczyć. Rozsmarować trzeba ten ketchup. I na ketchup kładziemy na przykład salami, jeżeli lubicie salami. Może być szynka, może być oczywiście coś innego, ale ja lubię salami i daję sobie tu po prostu salami. Tak po 2-3 plasterki na placuszek. Jeżeli lubicie kukurydzę, to oczywiście kukurydzę. Jeżeli lubicie pieczarki, to pieczarki, albo szynkę, albo jeszcze coś innego, co Wam do głowy przyjdzie. Tutaj naprawdę fantazja nie ma granic. I posypujemy nasze placuszki właśnie startym serem. I zobaczcie, co mi tutaj fajnego wyszło.
Wyszły mi takie fajne, małe pizze. Ja teraz wkładam te pizze do piekarnika na jakieś takie 15-20 minut. Piekarnik nastawiam na 200 stopni. Wy musicie oczywiście u siebie w domu sami popatrzeć, w jakiej temperaturze wasze piekarniki najlepiej pizzę pieką. Także to zależy od Was już. I po 15 do 20 minut wyglądają te nasze placuszki właśnie w ten sposób. Już oczywiście przygotowałam. Świeżo z piekarnika. Zobaczcie, w ten sposób to wygląda. Są takie pulchniutkie, mięciutkie, jak się je otworzy. Są naprawdę bardzo, bardzo pyszne. Także kochani, wypróbujcie. Napiszcie mi w komentarzach, co o tym myślicie, czy Wam smakowało. Bardzo się ucieszę. Życzę Wam smacznego i zapraszam na kolejny odcinek na następny raz. Cześć! Do następnego razu!